Hej, witam w Paranormalnych Opowieściach i dzisiaj porozmawiamy o czymś nie do końca paranormalnym. Spokojnie, spokojnie, ale też super tajemniczym. O tak zwanych kultach cargo. Gdy w XIX i XX wieku na wyspach Oceanu Spokojnego zaczęto prowadzić działania wojenne, ludność tubylcza cały czas gdzieś tam była i patrzyła. Widzieli na przykład, jak nowi przybysze budują lotniska, a potem na te lotniska lądują samoloty, które przynoszą jedzenie i różne inne dobra. Więc tubylcy, kierując się własną logiką, też zaczęli budować lotniska. Ich interpretacja naszej nowoczesnej techniki była troszeczkę inna, niż można było się tego spodziewać. Uznali oni, że samoloty, czyli wielkie żelazne ptaki, przylatują do nas wprost od bogów. A biali ludzie po prostu wiedzą, co robić, aby bogowie te samoloty przysyłali. Nie był to pierwszy przypadek takiego zachowania ludzi, gdy spotkali się z bardziej zaawansowaną techniką. Techniką dla nich niezrozumiałą. Tak samo gdy Kolumb przybył do Nowego Świata, ludzie, których zastał, uważali, że on i jego okręty pochodzą prosto z niebios. Jak to powiedział Arthur C. Clarke, każda dostatecznie zaawansowana technologia niczym nie różni się od magii. Zgadnijcie, kto tutaj znalazł bardzo ciekawą zbieżność. Zwolennicy teorii starożytnych kosmitów mówią, że te wszystkie światła, cuda, latające postaci na obrazach czy w księgach to tak naprawdę bardzo zaawansowana technologia, której ci, którzy zapisywali lub ci, którzy malowali, po prostu nie rozumieli. Jest oczywiście wielu naukowców i wiele osób, które się z taką hipotezą nie zgadzają. Nie zgadzam się. Trudno się zresztą dziwić, jest wiele naturalnych, normalnych zjawisk, które można zinterpretować w taki sposób. A sami rozumiemy je od 50 czy 100 lat. Ale moim zdaniem kulty cargo pokazują coś ważniejszego. Pokazują troszeczkę to, w jaki sposób się uczymy. I pokazują też ten błąd, który bardzo łatwo popełnić, ucząc się czegoś. Widzimy ludzi, którzy odnieśli sukces albo robią to, co my chcielibyśmy robić i bardzo często łatwo założyć, że wystarczy skopiować to, co robią teraz, by osiągnąć taki sam rezultat. Ale bardzo rzadko jest to prawdą, bo nie widzimy tego, co te osoby mają za sobą. Nie widzimy ich doświadczeń czy ich wyborów z przeszłości. Do zobaczenia w środę.